Witamy Was w Faktach TVN. Pilna wiadomość z miasta Brookhaven RP. No co tam, panie, a więc, no, co ja? Aha. Co ja robię? Brookhaven zaczyna szaleć. <laughs> Tak, szaleje, normalnie był deszcz, słońce, trzecia w nocy, wszystko. Okej. Nieważne. Nieważne. Będzie nowa piosenka w ogóle, jakby co. I już jest taka nowa przygoda, ale będzie kolejna. Wszyscy mieszkańcy uciekają, bo Bloxburg. No co? No co, Bloxburg? Wszyscy mieszkańcy uciekają, bo Bloxburg. No. Dobra. A z nami w studiu Olineczek i Kamycarek, świadek tego wydarzenia. Ja jestem świadkiem. Olineczek. Ja jestem świadkiem. No, co? Ja jestem świadkiem. No, co? No. Był deszcz. Dobra, kiedy mam opowiadać? Napisz mi coś. Zaczyna Czajnikoli. No to chodźmy. I w ogóle zmieniłem skina, ale to nieważne. Witam. Witam, panie Kamycorku. No witam, witam. Kiedy zaczynamy o szczegóły? Bo oni się nie mogą doczekać, jak Brookhaven szaleje. No, witam Czajnikoli. Witam, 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 witam. Witamina XD. Pan był świadkiem tego wydarzenia? Tak, no, więc widziałem takie coś normalnie, że Brookhaven szaleje. No. Dawaj. Proszę odpowiedzieć, jak to było. O, dobra, dobra. Był deszcz. A potem jasno. A potem ciemno. I tak w kółko. W kółko.
I tak w kółko, i tak w kółko. Był deszcz, potem jasno, potem ciemno. Był deszcz, potem jasno, potem ciemno. I tak w kółko. No, dawaj dalej, panie. A z kimś pan był? Z Kamilem. Kamilem. Z Kamilem byłem. <laughs> Możecie się domyślać z kim. Z Kamycorkiem, mama corkiem, Kamykiem. <laughs> XD. Kamycorek, paparoto, sopo, kocosek. Mhm. Dobrze, to tyle w faktach, a już za chwilę pogoda. Tak, pogoda. No zobaczycie sobie. To papatki.